Witam z tej strony Rafhart w dzisiejszym filmie. Takie krótkie info, informacja, co udało mi się znaleźć w Tigerze. W sumie w Polsce jest czterdzieści cztery, są czterdzieści cztery sklepy Tigera. I ja wczoraj, będąc w Toruniu, wyhaczyłem coś takiego. To są takie, można powiedzieć, mini szczypce. Mówię, kurczę, ciekawe, czy to się będzie nadawało do wycinania wyprasek, znaczy części z wyprasek od, od modeli. Ciekawe, czy to się nada do na przykład jakichś drobnych blaszek albo do, do innych rzeczy modelarskich. Jest to nazwane jako zestaw do, do biżuterii. I tak to wygląda. Naprawdę to jest małe, ale mówię, kurczę, zaryzykuję i wezmę. Ten zestaw kosztuje trzydzieści pięć złotych. Tutaj widzę, że, że są trytytkami poprzypinane rzeczy, ale moment, już sięgam po jakieś obcinaczki większe. To też będziecie mieli pogląd na to, jak to się ma do normalnych obcinaczek dużych. Zestaw trzydzieści pięć złotych, więc jak za trzy to niedużo. Tutaj widać, że zostały jakieś ślady po, nie wiem, chyba smarze. Dobra, to sobie wyrzucimy, tego nie potrzebujemy. Okej, dobra. Naprawdę ciekawe. Znaczy w miarę, w miarę okej wykonanie, tak jak tutaj widzicie. Wychodzi po tam dwanaście chyba złotych z kawałkiem za, nawet nie, za sztukę. O, no i są obcinaczki. Takie dosyć, o, tak wyglądają normalne obcinaczki, a tak wyglądają te mini obcinaczki. Ciekawe jest to, że no to jest taki mini zestaw, nie? Tutaj możecie sobie, o, ale tutaj widzę, że nie jest to jakoś super dokładnie zrobione. Zaraz jeszcze zbliżenie zrobimy. O, tak to wygląda. Więc to jest, no, no krzywo trochę, nie? No ale dobra, zobaczymy, czy damy radę w ogóle coś obciąć. Szukam jakiejś wypraski. Coś tam jest. Coś tam mamy tutaj, ok.
O kurde, powiem wam, że no tak to tnie. Wielkość tego sprawia, że trzeba mieć dosyć dużo siły, żeby to obciąć, dlatego myślę, że normalne obcinaczki o, o, o wiele lepiej się sprawdzą. O wiele lepiej się sprawdzą w tej kwestii, ale taki eksperymencik z braku laku, gdybyście nie mieli nic innego pod ręką, a ten zestaw, tak jak mówię, kosztuje tylko trzydzieści pięć złotych. No nie jest to najlepsze cięcie, nie? Da radę wyciąć tutaj jakieś, jakieś modelarskie rzeczy. Tutaj sobie sprawdzimy, o, na tym jeszcze. Także da radę wyciąć. Jest to małe i trzeba to chyba wyczyścić, bo tutaj wydaje mi się, że, że jest, że jest na tym troszeczkę smaru. Że jest tak, tutaj jest smar, więc to trzeba było najpierw wyczyścić jeszcze, żeby to miało ręce i nogi. Jak za trzydzieści pięć złotych, taka ciekawostka, nie wiem, czy to, czy te tutaj środkowe się do, do jakichś blaszek gięcia będą nadawały, czy się nie będą nadawały, no możecie spróbować. Tak średnio, średnio, trzydzieści pięć złotych to myślę, że nie jest dużo, ale jakoś super nie są. Na pewno te wszystkie obcinaczki, które macie na kanale wrzucone, będą sprawowały się lepiej. To jest, to jest pierwsza, pierwsza, że tak powiem, rzecz na kanale, którą chciałem pokazać. Druga rzecz, o której już wiecie, mówiłem, że będę pokazywał, to jest zestaw pędzli za dziesięć złotych. Niecałe dziesięć złotych. Pędzle modelarskie, cztery sztuki. Tak jak widzicie, każdy jest osobno zapakowany. Posiadają oznaczenia, tutaj jest zero zero. E, tutaj jest, o, tutaj nawet mamy pięć zer. E, tutaj mamy jedno zero, a tu mamy trzy zera. E, interesuje mnie ten najmniejszy. E, jak widzicie, każdy jest tutaj osłonięty jeszcze dodatkowo, e, dodatkowo taką e, tutaj plastikową, plastikową rureczką, żeby się tutaj nie, nie, że tak powiem, nie to nie złamało. To jest podwójne zero, podwójne zero wygląda tak. Na Amazonie do kupienia jest ten zestaw i tutaj, jeśli chodzi o zakup tego, myślę, że to, to no dwa pięćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt za sztukę. Dobrze, dobrze leży w dłoni. A sobie zobaczymy na szerszym kadrze. Zobaczcie, tak to wygląda.
Tak to wygląda tutaj. Tu jest jakiś dłuższy włos jeszcze został. No, no może jakościowo to nie jest jakoś super, ale też możecie taki pro tip, jeżeli macie coś takiego, to po prostu bierzecie nożyczki i ucinacie tą końcówkę, bo tutaj chyba coś nie, nie poszło, nie? Więc dobra, i teraz sobie zrobimy zbliżonko, jak to będzie, to będzie wyglądać. No, wygląda spoko. Wygodnie się to trzyma, ma tutaj taki trójkątną rękojeść, można powiedzieć. I, i naprawdę jest spoko. Więc z-, przypominam, cena dwa pięćdziesiąt za sztukę. Zastanawiam się, czy nie wziąć więcej. No i tutaj mamy potrójne zero. Tak to wygląda. E, powiem Wam tak, zastanawiam się, czy nie wziąć więcej tego za dwa pięćdziesiąt za sztukę, bo no, znając życie, to tutaj końcówka wygląda na raczej drewnianą. E, no nie chcę tego psuć, ale to no, jest w miarę lekkie i, i wygląda po prostu na, na drewnianą. E, więc e, jak za te pieniądze, to uważam, że zakup jest spoko. Nie wiem, jak to mi się będzie malować. E, zobaczymy. Zresztą e, tutaj się włosie dosyć fajnie układa, więc nie powinno być problemów. Pewnie syntetyk to jest. Tutaj nie mam, nie mam informacji, że to jest syntetyczne. O, nie. Tylko że zrobione w Chinach i tyle. D E na rynek niemiecki chyba. I, i tyle. Schwarz to jest niemiecki. A tak tutaj wygląda informacja, która jest na pudełku. Teraz tylko wyrzucić te opakowania, pędzelki schować. E, dobra, więc pędzelki pokazane, obcinaczki, które, tak jak powiedziałem, no to nie jest mój <laughs> najlepszy zakup, ale no takie, takie malutkie, fajne, kurcze, będą gdzieś tutaj sobie e, jako, jako taki, że tak powiem, do, do, do jakichś zdjęć czy coś mogą posłużyć, że będą sobie tutaj gdzieś tam jako ozdoba leżeć i tak dalej. E, dobra, to jedynie, bo chyba że te jakoś tutaj przy jakichś drobniejszych elementach w wyginaniu może, może coś tam się przydać, albo jakbyśmy chcieli na przykład jakiś element drutu przyciąć czy coś takiego, no to, to ewentualnie, ale to trzeba je wyczyścić jeszcze, to jest jeszcze taka uwaga. No i ostatnią rzeczą, którą Wam pokażę, tutaj macie pełen obraz, ultra mocne utwardzenie Rossmann. Słuchajcie, teraz Wam zdradzę tajemnicę. Co widzicie na tym obrazku? Hmm. Ciekawe, nie? Kurde.
Um, ale dobra, koniec żartów, heheszki. E, piątka, e, co, co tu będzie? Słuchajcie, jak wiecie, ostatnio tak, przyleciały farby do malowania japońskich e, e, samolotów, które były okazyjnie kupione na Amazonie. E, a co mi się kojarzy bardzo z japońskimi samolotami, to jest to, że te samoloty, że Japończycy podczas drugiej wojny światowej mieli bardzo słabej jakości farby i te farby bardzo często odchodziły. I tu wchodzi właśnie lakier. Będę próbował czegoś, co bardzo dawno nie robiłem. Kurczę, x lat. Będę używał lakieru do włosów jako takiego elementu, który pozwoli na uzyskanie takiej zdartej powłoki farby na samolocie. Czyli najpierw malujemy tutaj aluminium, później dajemy warstwę ochronną w postaci jakiegoś lakieru bezbarwnego, później dajemy częściowo albo nawet nieczęściowo właśnie ten lakier i będziemy próbować tutaj uzyskać efekt takiego właśnie zdarcia farby, więc mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Tego lakieru jeszcze nie próbowałem. Metoda jest dosyć, dosyć znana, znaczy oczywiście młodzi adepci sztuki modelarskiej pewnie nie słyszeli o tej metodzie, nie znają. Są jakieś tam inne, że tak powiem, droższe sposoby na uzyskanie właśnie takiego tutaj, takiego czegoś, a ja spróbuję za siedem pięćdziesiąt, ten lakier kosztował dokładnie siedem pięćdziesiąt. Mamy tutaj dwieście, dwieście mililitrów, dwieście pięćdziesiąt mililitrów niemieckiego lakieru do włosów. Mam nadzieję, że ten eksperyment mi tutaj wyjdzie, że nie będzie tutaj jakiejś mieszania się lakieru z farbą i tak dalej. Zobaczymy. Zrobimy eksperyment, zobaczymy, jak to wygląda. Tak jak powiedziałem, nie bawiłem się już bardzo dawno w ten sposób, więc, więc zobaczymy, jak to wygląda. A tak jak powiedziałem, związ- to jest związek ma to z tym, że ostatnio, ostatnio dość dużo tutaj japońskiej myśli technologicznej, myśli technologicznej samolotów po prostu wpadło na kanał związanych z Japonią, z tego względu, że jest konkurs modelarski w Inowrocławiu, co już powtarzam, to już wiecie, i będę budował coś na pływakach japońskiego. Dobra, dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, dzięki za wszystkie komentarze. Przypominam, że dzisiaj na kanał też wpadł tutaj taki overview, to co jest w pudełku, czyli Aventus. Moim zdaniem najpiękniejszy aerograf, jaki widziałem, szczerze. Najbardziej mi się podoba.
E, szczególnie te niebieskie, niebieskie mm, akcenty tego aerografu. E, dobra, jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.